Cześć wszystkim, dzisiaj na temat afery w Realu Madryt związanej z Ramosem. Ramos, który przychodzi do prezesa Realu Madryt i mówi wprost, tak, że chce odejść z klubu, bo ma lepszą propozycję z Chin. No i co tak naprawdę wynikło z tego, o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Ramos rozkręcił praktycznie aferę na całą Hiszpanię, wszystkie media o tym piszą, na temat jego chęci odejścia tak naprawdę z Realu Madryt, gdzie występuje przecież przez wiele lat, jest kapitanem, kluczowym zawodnikiem, jeśli chodzi o Real Madryt. Podobno spotykał się, znaczy podobno, to jest na 100% już informacja potwierdzona przez samego Florentino Pereza w radiu tutaj hiszpańskim, jednym z rozgłośni. Natomiast spotkał się tutaj z Florentino Perezem, ponieważ chciał odejść do Chin i tam w Chinach miałby zarabiać 35 milionów euro rocznie, czyli około, ile to było po prostu 140 milionów złotych. Kontrakt miałby podpisać na 3 lata, czyli miałby zarobić w sumie 400 milionów złotych, tak? 400 milionów złotych, kosmiczne tak naprawdę pieniądze. Na co Florentino Perez po prostu się nie zgodził, tak? Nie zgodził się. Ramos był przygotowany profesjonalnie, przyszedł z adwokatem, przyszedł także swoim agentem, bratem, który także jest jego po prostu agentem piłkarskim i ta propozycja była absolutnie serio. Niektórzy mówią, że to była zagrywka po to, żeby otrzymał podwyżkę. Natomiast tutaj Florentino Perez przyznał tak naprawdę w hiszpańskim radiu, że najwyższy kontrakt właśnie w Realu ma tutaj Sergio Ramos. Ramos tutaj zarabia 10 milionów funtów, tyle przynajmniej zarabiał w 2018 roku, no to jest około 50 milionów złotych, to jest kwota około 12-13 milionów euro, czyli na dobrą sprawę jakby poszedł do Chin, to by zarabiał dwa razy więcej, tak? Dwa tam z hakiem, no bo miałby tam no 2,5 raza więcej praktycznie, bo miałby te 140 milionów złotych praktycznie rocznie, tyle by zarabiał. Natomiast tam jest sytuacja specyficzna z tego względu, że Ramos dalej ma ważny kontrakt. Jemu zależało tak naprawdę na specyficznym przejściu do Chin, ponieważ w Chinach są dziwne tak naprawdę przepisy dotyczące transferów, że jeżeli klub chiński zakupi jakiegokolwiek piłkarza, to tyle samo musi zapłacić do federacji. No dosyć ciekawa sytuacja, tak? No wyobraźcie sobie na przykład, nie wiem, przychodzi klub tutaj z Włoch z Serie A, kupuje jakiegoś piłkarza z polskiej ekstraklasy za 3 miliony euro, tyle płaci za piłkarza i tyle samo musi wpłacić na przykład do kasy PZPN-u. No dosyć ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o Chiny. No i tutaj właśnie Ramos chciał po prostu odejść albo bez tutaj kontraktu, żeby kontrakt jego został rozwiązany, albo też po prostu, żeby odszedł praktycznie za bardzo niską stawkę, tak żeby tutaj klub chiński nie musiał tyle pieniędzy płacić do Federacji Chińskiej. Ramos ma 33 lata, także tutaj mógłby się teoretycznie Florentino Perez na to zgodzić, żeby go spuścić za mniejszą kwotę. Natomiast Florentino Perez praktycznie nie zgodził się na to. Mało tego, poinformował praktycznie o tym media, tak, które się pytały, czy taka sytuacja miała miejsce. I Florentino Perez powiedział, że nie może do takiej sytuacji doprowadzić, to byłaby kuriozalna sytuacja, że gdyby doprowadził do tego właśnie, że kapitan drużyny odchodzi, to praktycznie inni piłkarze by się nauczyli w przyszłości, też by przychodzili z taką propozycją, żeby odejść do innego klubu, tam gdzie zapłacą, gdzie zaproponują więcej pieniędzy. No <laughs> trzeba powiedzieć, że tutaj Ramos no, dosyć po prostu przebiegły jest, tak, w tych negocjacjach, nie tylko na boisku jest przebiegły. Warto wspomnieć, że Ramos podobnie jak Piqué, to jest bardziej biznesmen, tak, on jest deweloperem, buduje tam nieruchomości i tak dalej. Natomiast słyszałem taką anegdotę, że podobno Ramos jak jedzie Madrytem, to patrzy sobie na tereny, które chciałby sobie kupić i później mówi, o, to kupię na przykład tą działkę, kupię, tu postawię apartamenty i rzeczywiście prędzej czy później tą działkę kupuje. No ale też wiadomo, że tutaj jest, no, wszyscy znają Ramosa, tak, i jest tutaj piłkarze mają jakby, cieszą się ogromną popularnością i sympatią w Madrycie. Natomiast rzeczywiście Florentino Perez na to się nie zgodził, tak, nie zgodził na to, żeby puścić praktycznie Ramosa do Chin. No, dosyć ciekawa propozycja, tak, praktycznie za 3 lata gry zainkasowałby około 400 milionów złotych, tak, 400 milionów złotych, bo to byłoby dokładnie 35 milionów euro razy 4, czyli 100, tam 40 milionów euro, czyli to by było razy 3, to by było 420 milionów złotych. Tutaj warto wspomnieć, że to byłoby na 300, on zarabiał 140 milionów złotych praktycznie na 300 na rok. No kosmiczne pieniądze, ale wiemy, że Chińczycy praktycznie chcą pompować tych piłkarzy, bo to jest kwestia też wizerunkowa, reklama i tak dalej. Chcą przyciągnąć tych najlepszych piłkarzy. No ale ostatecznie Florentino Perez na to się nie zgodził, tak, nie zgodził się. No i teraz niektórzy mówią, no tak, ale na przykład Ronaldo odszedł, też były przecież w dyskusji na temat tego, że Ronaldo mógłby odejść do Chin, a ostatecznie po prostu poszedł do Juventusu, no ale z Juventusem jeszcze coś może ugrać, tak? Może występować w tej Lidze Mistrzów i ma szansę na to, żeby zdobyć Ligę Mistrzów. Natomiast jeśli chodzi właśnie o Real Madryt, no to Ramos praktycznie nie. Zwłaszcza że Ramos bardzo się zasłużył, czy przysłużył, jeśli chodzi o zwycięstwa, sukcesy, no te jego po prostu jakby poczynienia są kontrowersyjne, ale są skuteczne jakby dla Realu Madryt. Ta dźwignia założona Mohamedowi Salahowi praktycznie w ostatnich mistrzostwach, czy w finale Ligi Mistrzów, gdzie wyeliminował na dobrą sprawę najlepszego napastnika tutaj Liverpoolu. No, to jest oczywiście kontrowersyjne, to jest na pograniczu faulu, Mi się nie podoba taka gra, no ale trzeba mu przyznać, że na pewno jest skuteczny po prostu w tym, co robi, tak, że rzeczywiście jest w tym skuteczny, nie, po prostu wystarczy, że powie mu się, że ma to po prostu wyeliminować takiego czy takiego zawodnika i on to zrobi, tak? Czy to zrobi z większą, czy z mniejszą gracją, ale rzeczywiście tego dokonuje. I no, praktycznie w ostatnich latach tutaj Real Madryt trzykrotnie zdobywał Ligę Mistrzów. Także szokująca sprawa na temat właśnie Ramosa, który chciał zmienić barwy klubowe, odejść za kasą tak naprawdę, chciał zarobić jeszcze więcej, no ale nie oszukujmy się, no przecież Ramos tutaj już mnóstwo zarobił pieniędzy, jeśli chodzi o Real Madryt i jeszcze praktycznie chciał więcej zarobić, tak? Chociaż pewnie nawet jak mu się skończy kontrakt, to i tak pewnie do jakiegoś dobrego klubu pójdzie, tak gdzie jeszcze zarobi, na przykład w Chinach, czy na innym kontynencie, czy do Japonii na przykład pojedzie i tam zarobi naprawdę bardzo dobre pieniądze, jeszcze większe niż tutaj, a właśnie Fiorentino Perez powiedział mu, że powiedział po prostu, że ma najwyższy kontrakt w Realu Madryt. To jest ciekawa sytuacja, bo na dobrą sprawę nawet napastnik nie ma wyższego kontraktu, tak? Tutaj było pytanie dziennikarza właśnie z hiszpańskiego radia, czy Bale ma po prostu wyższy kontrakt, a on powiedział, że nie, że to Ramos ma najwyższy kontrakt. Nie wiadomo, czy powiedział w ten sposób, bo chciał uspokoić jakby Ramosa, gdyby usłyszał o tym wywiadzie, tak, że inny zawodnik zarabia więcej. Natomiast no, niektórzy mówią, że Bale może mieć zarobki na poziomie o 5 milionów więcej, może zarabiać na przykład euro, tak? Czyli to byłaby kwota około tej 70 milionów złotych. No, raczej wątpię, żeby tutaj Bale zarabiał. Bale jest bardzo kontuzjogenny. Tutaj też brane pod uwagę są tutaj statystyki, skuteczność, tak? Może no Bale ma inną charakterystykę, inną pozycję na boisku, no ale i trzeba przeliczyć tak naprawdę gole Bale'a, tak, występy, kontuzje. Z Ramosa rozlicza się tutaj z czystych akcji, z czyszczenia praktycznie tego przedpola, no to jest świetny obrońca, tak? I z działań na przykład w finałach Ligi Mistrzów, to bardzo dużo dał tak naprawdę tutaj Ramos, tak? Pomimo tego, że działa gdzieś na pograniczu, jest to kontrowersyjne to, co robi, czasami po prostu skandaliczne, no ale jest tym po prostu skuteczny, tak? Jest skuteczny, na pewno każdy trener chciałby go pozyskać do swojej drużyny. No i ma swego rodzaju taką grację jak gra, tak? Jeśli chodzi właśnie o grę, potrafi czytać tą grę, co ma rzadko takich piłkarzy i rzeczywiście dyryguje, można powiedzieć, od tyłu tą drużynę, tak? Co rzadko się dzisiaj zdarza, bo najczęściej ci obrońcy, oni są takimi po prostu jakby wyrobnikami, rzemieślnikami, tylko czyszczą przedpole, tak na przykład we Włoszech jest, czy w niektórych klubach Bundesligi, natomiast Ramos troszeczkę to jest taki dyrygent, tak? Co prawda jest na obronie, a dyryguje praktycznie całą drużyną i też kapitan, przecież kapitan Realu Madryt, tak bardzo ważna postać. Także no, ciekawa sytuacja, Ramos mógłby zgodzić kosmiczne pieniądze, pewnie jeszcze będzie miał szansę na to, żeby zarobić. To też są potężne pieniądze, jakie tam są po prostu pieniądze w obiegu, to jest głowa niepojęta, to jest głowa niepojęta.
Pytanie jest takie, czy rzeczywiście Ramos miał taką propozycję, czy to był blef po to, żeby podnieść jego zarobki, bo wiedział Ramos po prostu, że go Fiorentino Perez nie puści. Natomiast no, dziwna sprawa jest, że tak naprawdę Fiorentino Perez o całej tej sytuacji mówi w mediach, tak, informuje. Wiem, że to ma swego rodzaju po prostu być przestrogą dla kolejnych piłkarzy, którzy by chcieli w ten sposób właśnie postąpić, no ale mimo wszystko to jest dosyć dziwne. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Trzeba teraz po prostu z tych ogromnych kosmicznych pieniędzy zejść na boisko. No zobaczcie sobie, no tutaj praktycznie jakby Ramos miał ten kontrakt trzyletni, to by zarobił tyle, ile Robert Lewandowski w przeciągu całej kariery. Robert ma około 352 milionów złotych, kiedy to nagrywam. Tak, natomiast Ramos tutaj za 3 lata gry by miał ponad 400 milionów złotych. A Robert Lewandowski tutaj liczony jest majątek jego 9 lat gry w praktycznie Bundeslidze, no i tam jeszcze z 2 lata w Polsce, tak, i to jest 350 milionów, 2 miliony złotych, a Ramos za 3 lata dla zawodnika 33-letniego i dla obrońcy, bo też napastnik czasami ma po prostu bardzo dobre pieniądze, natomiast no tutaj obrońca by takie pieniądze kosmiczne zarobił pieniądze, no ale z drugiej strony ja się nie mam wątpliwości, że na pewno Chińczycy byliby w stanie wyłożyć takie pieniądze, tak? Tylko też był problem w tym, że za tyle by kupili, tyle by musieli po prostu płacić do Federacji Chińskiej Piłki Nożnej. I to wszystko dzisiaj, dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam.